No wiem. Ja też. <laughs>
Ja jestem przyzwyczajona.
Come. Come to me, my child.
Ja chcę mieć flasha pod F.
Jak,
F jak flash.
jak, jak, F jak frajer.
F jak flash. Zaraz wrócę.
F jak fajfus. F jak frajerski twarz.
Przepraszam, proszę pani. First blood.
Jezu! Co to jest? Udało ci się zabić wroga. O tak! Ej, mam pomysł, robimy dwieście I Q i mówimy, zaczynamy najpierw, jak wejdzie, to mówimy po polsku, po angielsku i później się po prostu przestawimy.
Tak nagle.
To będzie prank idealny, jeszcze lepszy niż to, co zrobiłem ja. Robimy to?
Robimy to. Dawaj go.
Okej. Okay. Wiesz co, już się wcz- e, wczujmy.
Alright, alright, alright.
Hey, yo, Oni-chan, pull up!
Ej, oni co?
It's kind of bro moment. No, don't die! Don't die! No! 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 You die! No! I'm coming to...
Everybody die.
I'm coming to avenge you.
I...
No,
<laughs>
no, no. Bruh. Bruh moment.
You have slain an enemy.
Your team is fantastic.
I swear.
Hello there.
I can't. Come, tank.
What do you mean, tank? Do you see my health? <laughs> We both die.
Jungle diff. Hello?
Hi.
Hello. Don't be scared.
We are just humans, just as you. Totally one hundred percent is legit, no scam intent.
Dobra, koniec!
Eee, już miał, ale było zabawnie, no.
<laughs> W dupie!
Bro. I don't know what you mean, I'm from... Uh...
To you from America!
Czym by to pójść? <laughs> Moja Vayne została perfidnie zbanowana. Mm.
Przepraszam.
Bro.
O kurwa.
Oh shit!
Kajtujemy, kajtujemy, kajtujemy. Żartowałam. Shen, ja żartowałam. <laughs> Shen, przestań, proszę. Ja żartowałam tylko.
It's just a prank.
To był prank, to był tylko prank.
Prank, bro.
Shen, poczekaj pięć sekund. Shen, proszę cię. Ja nawet nie wiem, co Lethal Tempo robi.
Zwiększa twoje tempo do letalnego poziomu. Ona chce mnie zjeść. O, mnie łyknąć chciała, jak pelikan, ty.
Bierz śmiecia.
Ale outplay. Tak, dzięki.
Zabrał mi fraga.
Co?
<laughs> Ja się do ciebie już nie odzywam.
Dobra, wiesz co, bo weź na mnie spójrz na chwilę. Patrzysz?
No, patrzę.
No, nie żyjesz.
Ja?
Nie, ja. Weź go tak nie outplayu.
<laughs>
Teraz. R K T. No. Wiesz kogo. Kasiopeja. Teraz. Dobry. I dobrze, i Ewiniona. Pięknie. To było najlepsze Ewiniona, jakie zobaczyłem w całym swoim życiu. Jestem z ciebie dumny. Kindredka to nie wiem, ja, ja, ja już na nią nie liczę, nie? Gość jest totalnym retardem.
Co masz do Kindredki?
Naprawdę.
Dobra jest.
On tylko czeka na killa. A, o, dobra jest, no. Chyba w umieraniu, ty.
Emotional damage!
E, tepa się gdzieś Shen. A.
Dupa, nie tepa.
Dupa.
Tepać to on się może do fontanny co najwyżej. Czemu ten frajer jest taki tanki?
Mam super. Dobra. zero dziesięć, spamimy maestrię. Jestem dobra w tą grę.
Robisz ich.
<laughs>
Prawie ci się udało. Było blisko.
Jaki dzisiaj jest dzień? Środa?
Czwartek.
Światło zgaś, zamknij drzwi.
Tylko pytanie, na kogo ja teraz idę.
Na przeciwnika. E, ty czym grasz? Nocturne! Ty wyobrażasz sobie, co się będzie działo tam?
<laughs> Zintuję zero dziesięć.
Ale musiała w niego. I nie zabiła. Ja nie mogę.
Jak on mnie zabił?
Eee, I nie wiem. Sorry.
Co?
Nie chciałem. To było...
Mój kanon.
To było w stu procentach.
<laughs> Czy ty ukradłeś właśnie A D C-kowi kanona?
Tak, ale, ale z gwiazdki. Pasywki ukradłem w takim razie. Tak.
Mój kanon. Okej, to ja idę.
Masz kanon.
Inter...
O, pa,
To mój.
Interka.
patrz, patrz.
Widzisz? Widzisz?
That's one down.
Brand jest wart na aktualnie jeszcze więcej niż kanon. Jeszcze.
<laughs>
Mój kanon.
Prawie.
Nie.
Interka, interka, interka.
Worth it. Worth it. Było worth it. Warto było.
Warto było. Nie dostałam asysty. Zajebiście. Ja tam wjebałam się.
Bo no, intujesz.
Ja intuję? Ja wiem, że intuję. Let's go.
Dawaj, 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 lecisz, lecisz! Ej, no ale nie, nieładnie tak od razu zabijać. Ja tu przyczekałem chociaż, żeby mysza dostała asysta, tak? To wiesz co? Wiesz co?
Czekaj, to ona nie dostała z asysty, to...
Poczekaj. Podatek od ganka.
O! <laughs> Nie! Mój kanon!
Widzisz, Aurelion na supporcie robi.
Wszystko robisz, tak. Wszystko panie robi.
No, no patrz. Daje stuna, damage'uje, slowuje, wszystko. O, ty, tu jest Yasuo.
<laughs>
Nawet Yasuo nie widzę, widzisz? Wszystko robię.
O mój Boże, ich jest dwóch.
W ten sposób <laughs> kieruje się bota. Dajesz A D C-kowi cztery kile, A D C jest szczęśliwy, ty jesteś szczęśliwy. Wszyscy są szczęśliwi. Normalnie good ending. A D C ma cztery kile.
Ale nadal mój kanon.
Nasz kanon.
O!
Kłaczek. Żartowałem, kanon jest twój. Weź kanona. Do kanona weź!
Nasz kanon.
Mój kanon!
Nasz kanon. Pomocy, pomocy, pomocy. Jak ja umarłem?
No ja, ja też nie wiem, co się dzieje.
Jak on mnie zabił? What the fuck? Ej, ale tak z czego on mnie zabił?
Po prostu intujesz.
Ja sobie, ja sobie byłem i zrobiłem uf. A wiesz, co tak naprawdę nie intuje?
A?
Czekaj.
Twój support? Nie twój support, tylko twój A D C.
Eee... Minion Andrzej.
Który to? To ten kanon, którego ukradłeś?
Minion. No.
Nie, to jest i tak z tą Irelią.
Bardzo dobrze, to jest mój A D C. Ułatwił. Co jest? Czego ty umarłaś?
Właśnie tak samo umarłam wtedy od tego Yasuo.
Czemu my umieramy?
A, ale...
Czemu my robimy uf? Okej.
Let's go!
Ale jest porobione.
Ale ja dobrze gram w tą grę.
A, ty dobrze grasz, kurde, za ja kieruję.
<laughs> Simp.
No team.
<clears throat> Przepraszam, jakiś kółeczek.
Tylko że od ciebie, tylko od ciebie już wyciągnąłem skina.